Mamy trzydziestego pierwszego stycznia i jak dobrze wiecie, dzisiaj odbywa się deadline day, czyli ostatni dzień w większości piłkarskich lig, gdzie można dokonywać transferów. Z tej okazji taki szybki, wieczorny odcinek, który właśnie podsumowuje dzisiejszy dzień. Oczywiście nie będą tu ukazane wszystkie transfery, bo pozostało jeszcze kilka godzin, jakieś trzy godziny do końca okienka i na pewno jeszcze kilka ruchów tutaj, e, no, zostanie wykonanych, na przykład nie wiadomo dalej co z Kamilem Grosickim. Tak więc jeżeli chcecie kolejny film już jutro z takim już zupełnym podsumowaniem, z tymi ostatnimi transferami, zostawcie tu tysiąc łapek, a tymczasem zaczynajmy. Z rana dowiedzieliśmy się o transferze El Ghaziego, czyli oczywiście skrzydłowego Ajaxu. Przenosi się on do Ligi Francuskiej, dokładniej do Lille. No i tutaj kwota wyniosła siedem milionów. Zobaczymy, jak się będzie spisywał właśnie w tej lidze. No a chyba dla Legii to jest dobra wiadomość, bo chyba całkiem duże właśnie osłabienie zespołu Ajaxu. Dalej mamy Sirigu i jego tutaj wypożyczenie do Osasuny. Ostatnio był wypożyczony do Sewilli, jednak nie był to udany jego transfer, no bo nie występował tam. W P S G oczywiście też nie ma co liczyć na regularne występy, tak więc tutaj został wypożyczony do Osasuny. No, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się po nim zdecydowanie więcej, że może do Ligi Włoskiej gdzieś tam odejdzie, no i sobie znajdzie miejsce na przykład w Torino, no ale niestety tak się nie stało. Zobaczymy, jak będzie spisywał się właśnie Włoch w Osasunie, no a my przechodzimy dalej. Oxford, ten dobrze znany młody zawodnik z FIFA, no ma siedemnaście lat i jak wiadomo nie mógł co liczyć w West Hamie na regularne występy, to ma mu ułatwić właśnie Reading, do którego przenosi się na zasadzie wypożyczenia, tak więc zobaczymy, jak się tam będzie spisywał. No i tutaj, skoro o nim mowa, jeszcze dodam, e, o Kalkerze, jest to zawodnik już były Queen's Park Rangers, no i tutaj także mamy wypożyczenie do Lokomotivu Moskwa, no coś chyba mało spotykanego, bo pierwszy raz widzę Anglika w lidze rosyjskiej, zobaczymy, jak się będzie tam spisywał, czy się zaaklimatyzuje, no ale ciekawy myślę transfer ze strony Lokomotivu, na pewno duże wzmocnienie, a my przechodzimy dalej. Leon Bailey to na pewno duża wschodząca gwiazda, na pewno o nim także już słyszeliście, czy to ze względu FIFA, czy ogólnie ze względu jego osiągnięć w Genku. No, ma za sobą świetne pół sezonu, występował w Lidze Mistrzów i to zostało właśnie zauważone. Przenosi się do Bundesligi, do Bayeru za trzynaście i pół miliona, tak więc tutaj zostały za niego wyłożone duże pieniądze, jest to największy transfer właśnie w lidze niemieckiej tego okienka. Tak więc zobaczymy, czy poradzi sobie na tym poziomie. No i tutaj z nim jest powiązany właśnie kolejny transfer, bowiem Boetius, ten zawodnik z Bazylei, Holender zostanie wypożyczony właśnie z Bazylei do Genku. Ma być takim następcą Baileya. Zobaczymy, czy tutaj udźwignie ciężar jego gry i będzie spisywał się na podobnym poziomie. No ale tak czy inaczej Boetius wypożyczony z Bazylei do Genku. Kolejne wypożyczenie to Hesse z P S G, tyle że do Las Palmas. Dużo się o nim mówiło w ostatnich dniach, gdzie ostatecznie odejdzie. I jak wiadomo, on chciał wrócić właśnie na Wyspy Kanaryjskie, gdzieś tam w, do Hiszpanii. No a dostał ofertę na przykład z Watfordu, z Middlesbrough, z ogólnie z lig, e, takich nieco innych, na przykład z Anglii. No i on sam odmawiał, nie chciał tam przejść, jedynie Las Palmas tutaj miało problemy z jego kwotą, którą chciałby otrzymywać oczywiście miesięcznie. Ostatecznie jakoś zostało to nam dogodzone, no i właśnie przenosi się Hese do Las Palmas, do miasta, w, którego, w którym się urodził. Zobaczymy, jak się będzie spisywał, może tam odżyje i jeszcze pokażę wszystkim, że jest dużo wartym zawodnikiem. Przedostatnim transferem jest Ranocchia, który przenosi się do Hull City na zasadzie wypożyczenia z Interu Mediolan. Zostanie tam wypożyczony do końca obecnego sezonu. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. On także chciałby udowodnić nieco więcej, no bowiem w Interze musi się godzić z rolą rezerwowego, to mu zdecydowanie nie odpowiada. No a w Hull City, kto wie, może wywalczy sobie miejsce w podstawowej jedenastce, a jednak Liga Angielska wydaje mi się lepszym tutaj boiskiem właśnie do pokazania się z lepszej strony. No i zobaczymy, czy mu to wyjdzie. To będzie na tyle. Ciekawy jestem także, czy Grosicki ostatecznie dołączy także do tego samego zespołu, no ale o tym oczywiście w kolejnym filmie. No i ostatni transfer tutaj tylko dotyczył on wysp oczywiście. Van Aanholt, czyli ten świetny lewy obrońca z FIFA, przenosi się do Crystal Palace, no w nieco takich e, dziwnych warunkach. Poprosił on dzisiaj o to, że chce odejść z klubu, go to nie interesuje, no i została jego prośba wysłuchana, przenosi się właśnie do Crystal za jedenaście przecinek osiem miliona, tak więc kwota myślę także całkiem duża. Zobaczymy, jak Holender będzie się spisywał, no i zapewne miejsce w pierwszym składzie to nie będzie dla niego problem. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, mam nadzieję, że ten film wieczorny Wam się spodobał, niektórzy pewnie oglądają go z rana, tak więc pozdrawiam te osoby, życzę miłego dnia, Wam, którzy oglądacie to wieczorem, życzę dobranoc, mam nadzieję, że wbijecie te tysiąc łapek, jutro widzimy się w kolejnym filmie, do usłyszenia, no i cześć!